Co robić, jak kobieta chce tylko seksu, a ty nie? Ciekawe pytanie. No <laughs> jak... To zakładam, że chodzi tutaj Friends with benefits, tak? Tak zakładam. No, takie sytuacje się też zdarzają. Jak nie wiem, <laughs> jak na to odpowiedzieć, ponieważ <laughs> trochę mnie zawstydził ten temat, ale teraz spróbujmy. Znaczy, jeśli ktoś nie chce być w związku, no to nie ma co kogoś zmuszać, nieprawda? To raczej może spróbować, nie wiem, w stylu... Wiesz, jakieś, bo właśnie czat, nie chcę polecać tutaj spotkań, ponieważ jesteśmy w fazie epidemii, więc nie powinniśmy się spotykać, więc trzeba robić takie spotkania jakby wirtualne, takie online. I jeśli już masz taki dobry kontakt, że kobieta chce tylko seksu, a ty nie, no to najlepiej spróbować poszerzyć wasze wspólne zainteresowanie, wspólne spędzanie czasu do czegoś poza tym, czy na przykład więcej pisać, czy może jakieś wspólne hobby pod tego podebrać. I no nie wiem, na przykład co mogę tutaj polecić? No właśnie chodzi o to, że wspólne jakieś oglądanie to jest jedyne, co zostaje. Jak się spotykacie, to nie można na przykład <laughs> na spotkaniu możecie na przykład iść do kuchni, coś ugotować najpierw, jakoś miło spędzić czas, ponieważ jeśli miło spędzacie czas, to koniec końców może coś z tego wyjść, nie? No i łatwiej wtedy w ten sposób przekonać, o tak. Zrobią sobie dziecko i będą mieli wspólne <laughs> hobby. No nie, no nie o to chodzi. Właśnie, po prostu o to chodzi, żebyście nie przymuszali niczego do nikogo. Każdy ma jakieś swoje przeżycia, może jakieś ma problemy, może ma jakieś, nie wiem, po poprzednich związkach jakieś tam obawy i muszą sobie najpierw z tym sami poradzić. Najlepiej jest szczera rozmowa, czego oczekujecie od drugiej osoby i czy na przykład do czego wasza relacja dąży, czy w ogóle do czegoś dąży. O tak. Czekajcie. O, czat. Jak poradzić sobie z samotnością, Bibbletamp? No, czat, ogólnie jest czat teraz epidemia, dużo osób jakby siedzi jednak w domu, bo on tak się zaleca. I samotność, bo już tak już nie macie jak poznać ludzi w szkole, jak się z kimś, nie wiem, zakumplować, poznać nowych znajomych, bo wszystko pozamykane, wszyscy wiecie, wszyscy siedzą w domach i no tak przez jakiś czas będzie. Więc samotność to tak, z jednej strony zalecałabym odkrycie właśnie, bo najlepiej szuka znajomych poprzez jakieś wspólne hobby. Czy na przykład, nie wiem, grasz w Lola, dołączasz, nie wiem, dołączasz do grupy, które grają w Lola, poznajesz ludzi właśnie w grze, dołączasz na jakieś Discordy, możesz z kimś zagadać, pogadać, bo jesteśmy w internecie, internet się tak rozwinął, że teraz jest mnóstwo społeczności, jakby na każdy temat, czy nie wiem, lubicie szydełkować, czy zbieracie znaczki, czy interesujecie się polityką, czy cokolwiek, naprawdę. Grupki na Facebooku tak, nie wiem, ile one się sprawdzają, raczej to wśród jakichś takich starszych zainteresowań, takich, nie wiem, takich poważniejszych, takich trochę bardziej, nie wiem, na przykład, nie wiem, jak pływanie kajakiem, nie wiem, albo takie zbieranie znaczków, coś w tym stylu.
A jeśli chodzi o takie, no to Discordy, głównie na Discordzie jest mnóstwo ludzi różnych i dziewczyn, i chłopaków. I tak sobie najlepiej właśnie spędzać z nimi czas. I to jest chyba najłatwiejsze, co można zrobić, tylko właśnie trzeba znaleźć odpowiedni, czy to Discord, czy to grupkę i na to trzeba spędzić czas, żeby poszukać tego, nie? I popróbować. Czasami cię gdzieś na niektórych społecznościach cię gdzieś, wiesz, po prostu odrzucą, na niektórych cię przyjmą z otwartymi rękoma, trzeba po prostu trafić na ten właściwy i poszukać go. A jeśli chodzi o taką drugą samotność, to szczerze myślę, że wiem, że dużo osób w tych czasach adoptuje, czy to pieski, czy to kotki, czy nawet chomiki. I myślę, że jakby adoptowanie zwierzątek jest zawsze dobrą decyzją, wiadomo, jeśli to jest przemyślana decyzja oczywiście, czyli macie czas na to, na zwierzątka, macie czas na i też pieniądze na nie, bo utrzymanie zwierzątek też trochę kosztuje. A jednak takie zwierzątko naprawdę pomaga w samotności. Ja sama mam dwa koty, zaświrowałam na ich punkcie i naprawdę polecam tutaj adopcję zwierzątek i to też one pomagały w samotności. Sprawa w sumie z czerwca. Nie jestem z dziewczyną od dnia przed jej urodzinami, zerwała ze mną. Dziwnie mi było w uj na jej 18, nie umiem się bawić ani nic w tym rodzaju. Dalej o niej myślę, cały czas przypominają mi się mimowolne wspomnienia z nią związane, cały czas mam piosenki, w playliście piosenki, które lubię, ale ze względu na nią nie mogę ich słuchać, generalnie przewalone, a na nikim mi nie zależało jak na niej. Pasowaliśmy w uj do siebie. A ja nie umiem z tym pogodzić do tej spory, szczególnie, że na 18 zioma była i się do mnie kleiła. Bardzo myślałam, że coś się uda uratować, ale nie odpisała rano na moje wiadomości. Nie wiem, co mam zrobić z tą sytuacją i mi ciężko fest. Błagam, pomóż. Znaczy, to zajęło 8 różnych tych kwadracików, nie? Więc to chyba bardzo zależy koledze, żeby odpowiedzieć, więc no. Nie wiem, jakby, nie wiem, jaki był powód zerwania, nie wiem, jakby do czego to tego, jakby z czego to wynikło, więc trudno powiedzieć, ponieważ wiadomo, jakby teoretycznie się nie wchodzi dwa razy do tej samej rzeki, ale z drugiej strony czasami to wychodzi pozytywnie, więc to nie jest tak, że od razu jak zerwiecie, to już jakby to się już nigdy nie uda. Czasami związki po przerwie są, da się uratować, jednak nie wiem, czy zachęcać się do takiego, wiesz, jakby ponownego związku, ponieważ jeśli ktoś na jakieś 18, to wiadomo, na 18 się pije zwykle, jeśli dziewczyna się do ciebie jeśli twoja była dziewczyna się do ciebie klei na 18, to zwykle pod właśnie jak jest już troszkę, znaczy nie upita, może troszkę pod wpływem alkoholu, to no zwykle tak jest, że zwykle jak jest para, która zerwała, to właśnie pod wpływem alkoholu czasami się nagle zachowują trochę jak para, że nagle się na przykład, nie wiem, nie mają jakichś tam obaw przed na przykład przytuleniem się z powrotem, bądź jakieś nie ma łapaniem za rękę i tak dalej, bo jakby to dla nich już było w miarę naturalne, więc są przyzwyczajeni do tego i nie mają przy tym oporów. Jednak nie polecam no jakby kierowanie się tym, kto coś robi po alkoholu, bo jednak to są, no wiadomo, myśli, nie wiem, myśli trzeźwego czy nami pijanego, ale to nie zawsze tak działa i lepiej sobie na trzeźwo To po prostu szczerze porozmawiać, jeśli byłeś z nią razem w związku, to myślę, że umiecie rozmawiać, nie masz przed tym jakoś obaw, że się, nie wiem, wstydzisz napisać. I no po prostu najlepiej napisać twoje tego, że na przykład nadal o niej myślisz, że może, chociaż z drugiej strony nadal o niej myślisz, to nie wiem, czy to tego, czy tak za bardzo się nie od tego, od... Bo z jednej strony to się odsłaniasz całkowicie, że nadal wiesz, jakby tak macie na haczyku, a wiem, że niektóre dziewczyny potrafią to wykorzystywać, więc to jest trochę niebezpieczne. Ale może spróbować po prostu, chociaż nie odpisuję na twoje wiadomości, więc chyba najlepiej będzie, jeśli <laughs> no, albo musisz zapomnieć, albo musisz udawać, że zapomniałeś, ponieważ ona, jeśli się nadal cię olewa, to znaczy, że troszkę ciebie nie szanuje, ciebie i twoich uczuć. Więc tutaj szczerze najłatwiej zadziała taki trik, jakbyś miał na przykład, nie wiem, miał... Zakładam, że gdybyś znalazł jakąś inną dziewczynę, byś miał z kimś na oko, byś z nią poszedł na randkę, to ta dziewczyna twoja by się odezwała wtedy do ciebie, czy co tam porabiasz? To tak zwykle działa, ale no, raczej nie chcesz zdobywać związku z powrotem poprzez zazdrość, więc według mnie tutaj niefajne zachowanie ze strony twojej dziewczyny i jeśli wasz związek się rozpadł przez coś poważnego, co już, bo tutaj to jest kluczowa informacja, to najlepiej chyba po prostu starać się jakoś odciąć tego wszystkiego, właśnie usunąć tę piosenkę z playlisty, nie myśleć o niej cały czas, może zamiast z dziewczyną się spotkać z kumplami, może właśnie na niej się skupić, albo na poznawaniu innych dziewczyn. Wiem, że to nie jest takie hop-siup, ale no nie może ci mieć dziewczyna cały czas na tej wędce, bo jakby to sprawia, że nie czuje, że musi robić cokolwiek, że nie musi być z tobą w związku, żebyś ty nadal był na przykład dla niej wierny, bo wiesz, że nadal jesteś takim jej planem B, raczej. Czat, to jest, tu mówię, czat, tak mówię po takich, to wiadomo, że każdy związek wygląda inaczej, są jakieś tam pewnie istotne dane, na przykład jaka jest dziewczyna, bo na przykład jej nie znam, może jest okej, może nie jest okej, nie wiem. To ja zakładam tak bardziej po tym, co się typowo słyszy o właśnie osobach, nie? Łowimy dziewczyny, znaczy, bo jednak jak dziewczyna wie, że jesteście jej praktycznie oddani i nie musi nic z tym robić, że nieważne co robi, nieważne czy będzie miała chłopaka, czy będzie was opluwała, czy będzie was odpisywała, czy nie. I tak będziecie jej zawsze, wiesz, jakby na każde zawołanie, to po prostu on nie będzie czuła potrzeby, żeby dbać o taką relację, bo raczej dla niej to będzie wystarczające.
Jak przeprosić przyjaciółkę i jak znaleźć dziewczynę?
Jeżeli przyjaciółkę jest za dziewczynę, przeprosisz przyjaciółkę? Szczerze, po prostu szczerze, prosto z mostu. Ja często przepraszam w ogóle przyjaciół, bo ja często jakieś odwalam jakieś <laughs> krzywe akcje, takie w stylu, nie wiem, że u mnie się dzieje coś prywatnego i nie wiem, na przykład burczę wtedy, tak wiesz, tak komuś tak wrednie odpiszę, nie w stylu, aha, dobra, to plujesz mi do mordy i teraz słyszysz normalnie, nie? <laughs> Więc jakby ja często takie coś mam i po prostu mówię, że ej, sorry, jakby u mnie była taka prywata, wyszła i źle zareagowałam, znam swój błąd i przepraszam za niego. I to wszystko, jakby jeśli twoja przyjaciółka jest git, to przyjmij przeprosiny. Po prostu powiedz szczerze, na przykład coś u ciebie działo, może jakoś to załagodzić sytuację po prostu.
Czy problemy z miłością do jedzenia są też rozwiązywane? Niestety nie, ja też mam taki problem. A jak znaleźć dziewczynę? Nie znajduje się dziewczyny na siłę. To nie jest tak, że okej, znaczy, <laughs> no teraz się trochę znajduję, bo teraz mamy erę Tindera i też wiem, że jest jakiś, poza Tinderem jest jakaś jeszcze inna aplikacja, która jest dość popularna. I no jakby nie polecam się spotykania z ludźmi teraz, bo jednak to jest epidemia. Ale wiem, że dużo osób się i tak spotyka. O, Badoo chyba, no Badoo. I właśnie chyba, jeśli dobrze wiem, to Tinder jest teraz bardziej przeszedł w taką aplikację do takich luźniejszych spotkań, jeśli wiecie, o czym mówię. A Badoo jest taką sytuacją, taką chyba aplikacją bardziej, która się nadaje właśnie do takich spotkań, wiesz, takich przyjacielskich, do zapoznania się, do pogadania. I właśnie myślę, że jeśli chodzi o takie najszybsze znalezienie dziewczyny, to po prostu, no, nie polecam tak, że musisz mieć dziewczynę huhu, bo to nie jest tak, że dziewczyna zmieni twoje życie, jakby jeśli jesteś nieszczęśliwy sam ze sobą, to nie znaczy, że znajdując dziewczynę, nagle wszystkie twoje problemy znikną, nie? Także tutaj po prostu, nie szukaj dziewczyny na siłę, to nie jest tak, że jakby dziewczyna najlepsza, no chociaż w sumie, no zależy.
Zrób cosplay Urgota uśmiechnięta buźka.
Czat, nie skupiaj się na znalezieniu dziewczyny, tylko może na zaprzyjaźnieniu się z ludźmi, na znalezieniu nowych znajomych, na nową grupkę, jakieś zacieśnieniu więzi, a nie strict, że okej, dziewczyna, ona będzie moja, okej? I będzie, że to wychodziło tak dosyć naturalnie. I wiadomo, najlepiej szukać znajomych i właśnie też dziewczyny przez wspólne zainteresowania, tak myślę przynajmniej.